Siema, z tej strony Łysy i możecie tak na mnie mówić, dopóki mi nie odrosną po prostu te włoski. A my jedziemy dzisiaj na uskok, poprzypominać sobie, jak się po prostu lata. Pogoda jest naprawdę fajna, fajnie jest cieplutko, a przed chwilą na przykład padało, także witamy w polskiej... Subskrybujcie kanał, dobra? Subskrybujcie kanał. Mordo, daj suba, daj suba, bo następny film już niedługo, rozumiesz? Ty tego nie zrozumiesz, bo ty jesteś głupi.
Tego nie rozumiesz, bo jesteś głupi.
Dobra, mamy tutaj ciekawy przypadek. Proszę zademonstruj, panie Petarda, co tu się stało.
Dzień dobry. A co się stało? No dwa rowery żeśmy przywieźli w jednym aucie i trójkę ludzi. Można, można.
Pokaż to jeszcze raz. Ale gdzie jest drugi? Jeszcze koło jest, ty! Jeszcze tam jeszcze koło jest.
No wszystko wziąłem.
Oh no, I just left the bank, but I think I need some more. Tryna fuck me on the first link, can we take it slow? I be running out the back by the time they at the door. How you go behind my back? You supposed to be my bro. Fuck this bitch last night, but I swear I didn't know. Throw dirt on my name, they ain't know that I would grow. Take a trip to get the drugs, every time it's for the low. Said she wants some new shoes, swear that's all she care about. Brody rolled the window down when it's time to air it out. Put his homies on, and he only did it for the clout. We both in the field, but I had to take a different route. Molly slipped down right on the lip, but then I'm getting out. You say you ballin', but at the game you sitting out. If I ain't got a mill, there's nothing to get lit about. I know it's harder to succeed when your head full of doubt.
O!
Huh. Oh no.
Stary, poleciałem okno, jak mnie biło.
My brody tell I always fall asleep on the floor. Pray for the bed when I used to sleep on the floor.
Wow. Wow. Przed chwilą mieliśmy zjeżdżać ostatnią traskę. No i wylądowaliśmy tutaj, czyli obok naszego spawnu.
Ta? Pokaż mnie, na żółtej bluzie.
Obok naszego spawnu.
Dobra, patrz, patrz to, patrz to, patrz to, patrz to.
Dobra, tak to wygląda i tu jeszcze. Prezentacja bohaterów.
A chodź górnika zobaczymy, chodź górnika zobaczymy.
No, dobra. Chodź, górnik.
Macie górnika.
<laughs>
Drugiego buta pokaż i kostkę.
O, pięknie. <laughs> Teraz ty. Teraz powinna być taka muzyczka, o.
Tak, soundcheck.
I pamiętajcie, jak nie wstawi tego odcinka, to wszyscy robicie mu spam i go wyzywacie, nie? I będzie koniec, koniec tego kanału.
Nie, kupujecie mu wszyscy Sons of the Forest.
Albo to, albo to.
<laughs> Dobra, dzięki mordo, że mi kupiłeś sonsa. Bardzo ci dziękuję. Kto kupił, to wie, dla kogo są podziękowania.
Ej, weź Daniela rower.
Trzeba to jakoś skrzętnie spakować.
Ej, pięknie. Jaki jest numer do ciebie, żebyś pakował rowery?
Bo nie będę tego robił.
Co powiecie jeszcze ciekawego?
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Dobra, a ty?
Było luksusowo. Dobra, chodź, wkładamy to.
Już.
Przyjebę zaraz.
To woda zimna!
Ty, kurnik! Kurnik, no to. No chyba cię p***ało.
Oho.
Jak rowerowcy bawią się po zakończonym stosunku rowerowym?
Piękne. Po ulewie. <laughs> Po ulewie.
Wkładamy sody, wrzucamy to, pakujemy ten burdel i
Spanie nam robi jeszcze.
Proszę, jak bawią się dziewczyny, zapraszam za mną. Jak bawią się dziewczyny na wycieczce rowerowej. Rodo, rodo.
Jakbym miał swój rower, to normalnie
Ja dostanę ograniczenie wiekowe na tym filmie.
Widzicie, mogę go zniszczyć w ten sposób, że nawet go nie dotknę.
Całe błoto mam na czole teraz.
I proszę zobaczyć, ja mając pieprzyk normalnie, zrobiony przez mamę. Tak Wiktor ma zrobiony pieprzyk przez błoto.
Oh no, I just up the bank, but I think I need some more. Tryna fuck me.
Siema, to jest drugi dzień, gdzie jestem na uskoku. Tydzień temu jakoś strasznie padało, naprawdę, no nie było fajnie. Teraz jest troszkę zimniej, ale ma nie padać przede wszystkim. Także to jest jedyny plus. Ej, czy ja dobrze jadę w ogóle? Teraz jest troszkę zimniej, ale dojeżdżamy. No i co? Polatamy coś sobie, chłopaki już są. Zakładam kamerę na głowę i latamy. A jak to wygląda w ogóle? Kurde, pierwszy skok i wam powiem, nic nie widzę, jak jest zimno, jak nie ma się okularów, to naprawdę, kurde, jest ciężko, bo oczy łzawią po prostu. No kurde, jak tu se wylądujesz, to może być lipa, tak szczerze. Tak samo tutaj trochę jest powymywane jeszcze. Przez deszcz po prostu. Ale myślę, że dzisiaj po prostu będziemy sobie katować tego cyca, żeby bardziej tego tabletopa ogarnąć, żeby fajnie to wyglądało. No i to okno. To okno też na luzie. Dla osób, które skaczą w takie właśnie niezbyt korzystne warunki, to na przykład jak jest zimno, musicie mieć okulary. Wyglądam teraz śmiesznie, nie powiem, że nie, ale jak jedziecie, to po prostu to zimno tak niekorzystnie wpływa na wasze oczy, że normalnie łzawicie. Ja jak pierwszy raz leciałem tego cyca, teraz, no widzieliście już to, to po prostu naprawdę nie widziałem lądowania, a najgorsze może być to, że po prostu nie widać lądowania.
Every time it's for the low. Said she wants some new shoes, swear that's all she care about. Brody rolled the window down when it's time to air it out. Put his homies on and he only did it for the clout. We both in the field, but I had to take a different route. Molly slipped down right on the lip, but then I'm getting out. You say you ballin', but at the game you sitting out. If I ain't got a mill, there's nothing to get lit about.
O, wow.
I know it's harder to succeed when your head full of doubt.
O, ale mnie wbiło. O fuck. Ho, co jest? Kurde, patrzcie to, jak mnie wbiło tu. Muszę bardziej tutaj na lewo wyskakiwać. Huo. No, tu jest mięciutko w ogóle. Strasznie tu podmywa.
Back out the Benz. I don't do new friends, and I gotta cut loose ends, cause these niggas do it for a trend.
And my niggas shooting with extent. They ain't spinning the hill, they ain't spinning. They ain't spinning the hill, they ain't spinning. They ain't spinning the hill, they ain't spinning. Watch me back out the Benz. I don't do new friends, and I gotta cut loose ends, cause these niggas do it for a trend. And my niggas shooting with extent. They ain't spinning the hill, they ain't spinning. They ain't spinning the hill, they ain't spinning. They ain't spinning the hill, they ain't spinning. Niggas talking about they gon' spin. Get him and his friend. He started the wave, now they gon' pretend. If it ain't gang, don't let them in. I flow like a river and drip in the wind. My niggas demons running with sin. Play with the Reaper, ain't talking grim. He say he want smoke, then we gon' spin. I'm from the hill where we get it in. Most niggas ain't like that. Hardcore wrist froze like an ice pack. Spin a check and watch how I get it right back. Remember days I would ask where the lights at. Cashing out, gotta touch me a nice stack. Niggas hate cause I know they don't like that.
Jakie to są korzenie, stary.
They don't like that. Watch me back out.
O Jezus.
Powiedz, dzwonić po karetkę czy nie?
Dzwonić? Nie, okularów na razie nie wyjmę.
O, o,
Nie,
Dzwonić?
o, o, o.
Dobra, chłopaki, dzwonimy po co?
Nie, wszystko nie jest nic złamane.
Na pewno, a możesz kończynami ruszać?
Uspokój się. Tak.
Wszystkim? Okej.
Plecy tylko.
Dobra. Chill.
Uspokój się trochę, bo nie ma co.
Dobra.
O.
Zaraz okulary będzie.
Powoli trzeba zdjąć ten kask.
Jak to?
Tak. No.
Ale zacząłem krzyczeć, ty.
No.
No my myśleliśmy, że ty się k***sisz.
Masz krew, nie rozcieraj tego.
Okulary tak trochę.
A co, a przez okulary?
No masz całe porysowane nos przez okulary.
Ta, okulary ci się wbiły.
Dobra, to tak. W moim plecaku jest apteczka. Dzień dobry, witam po glebie. Tak się prezentuje. Jedynie co mi się stało, to właśnie to, co mam na twarzy, czyli okulary, które miałem. Które, bo mówiłem, że zakładam, bo pada, jest zimno i oczy mi zawią, także nie polecam okularów takich BHP po prostu na budowę, jak się okazało. Ale poza tym nic się nie stało, oprócz takich małych przetarć i tak dalej. Także mam nadzieję, że to się po prostu tylko zagoi i nic z tym dalej nie będzie. Rower jest cały, chłopaki mi pomogli. Rower jest cały, GoPro też jest cały, no lekko porysowane jest, no ale jak to jest kamerka sportowa, no to jest porysowana. No i co? Plecy mnie troszkę bolą. Wyglądało to źle chyba. Wyglądało to źle. No i co wam mogę powiedzieć? No wracam do domu, muszę chyba sobie odpocząć przez te święta. Trzymajcie się, uważajcie na siebie i noście buzer. I kask i tak dalej, bo ja wam jeszcze pokażę, jak kask wygląda. Więc jakbym nie miał kasku, to myślę, że mogłoby być naprawdę źle i cały daszek się połamał.
Także w kaski we wszystkie ochraniacze trzeba inwestować. Także ja zawsze pod filmami piszę, że kask jest bardzo ważny. No i reszta ochraniaczy, także trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę. Ja muszę się trochę tutaj zrehabilitować i będziemy się widzieć już niedługo. Yo!